Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zapewne wielu z Was wie, jestem jedną z osób, która jest zwolennikiem klubowych mistrzostw świata, które mają odbyć się w nowym formacie. I chociaż nagrałem już film, dlaczego uważam, że to nie będzie aż tak nieudany turniej, jak wielu przewiduje, to dziś chciałbym się skupić na omówieniu grup i dokładnym poznaniu, z kim europejskie zespoły będą się mierzyły podczas tego wydarzenia. Może wielu z Was to zdziwić, ale będzie tutaj kilka niespodzianek w postaci tego, jak popularne są kluby, które nam na co dzień nie mówią po prostu nic. Zapraszam do zapoznania się z szybkim przedstawieniem grup i uczestników klubowych mistrzostw świata, które odbędą się w przyszłym roku. I zaczynamy od grupy A, a tam z Europy trafiło Porto, czyli założony w 1893 roku portugalski gigant, który 30-krotnie był mistrzem tego kraju i 20 razy sięgnął po puchar. Dwa razy wygrywał Ligę Mistrzów, w tym pamiętny sezon Jose Mourinho, a także po razie Puchar UEFA i Ligę Europy. Ich obecny skład wyceniany jest na 350 milionów, a trzech najdroższych graczy to bramkarz Diogo Costa, Alan Varela i Samu, który został kupiony z Atletico, a dokładnie 50% praw do tego zawodnika. Porto w swojej historii zdobyło 84 główne trofea, co daje im 9. miejsce na świecie, a także budzi zainteresowanie 10,5 miliona ludzi w social mediach. Wydaje się to dużo i wydaje się to jako solidna europejska marka, ale zaraz zobaczycie, z kim będzie się mierzył zespół z Portugalii. A z drugiego koszyka rywalem Porto będzie Palmeiras o przydomku Verdão, Wielka Zieleń lub Porco Świnia. Jeden z najbardziej zasłużonych brazylijskich klubów, obecnie wicemistrz tego kraju, ale w przeszłości udało mu się ten tytuł zdobyć 12 razy, ostatni raz w 2023 roku. Trzykrotnie zwyciężali oni Copa Libertadores i ostatnio zdarzyło się to w 2021 roku. Najsłynniejszymi zawodnikami składu jest obecnie Estevão, który przechodzi do Chelsea po tym sezonie, Rafael Veiga i Joaquim Piquerez. Skład wyceniany jest na 210 milionów, a najsłynniejszymi Brazylijczykami, których możemy znać i występowali w tym klubie, to chociażby Endrick przed transferem do Realu i obecnie Felipe Anderson, którego możemy kojarzyć z Lazio, a wcześniej występowali tam chociażby Lucio, Roberto Carlos, Rivaldo, Zé Roberto, Gabriel Jesus, a klub w historii swojego istnienia od 1914 roku zdobył 30 głównych trofeów, a w social mediach śledzi ich 19 milionów ludzi, czyli prawie dwa razy więcej niż samo Porto. I gdy powiem wam, że z trzeciego koszyka zostało wylosowane Al-Ahli, wiele osób od razu miałoby skojarzenie z Arabią Saudyjską, ale nic bardziej mylnego, bo ten klub to założony w 1907 roku w Kairze egipski klub, który nazwać możemy afrykańskim Realem Madryt, bo wystarczy powiedzieć, że 44 razy wygrali oni mistrzostwo kraju i 39 razy zdobyli jego puchar. Do tego dołożyli 12 triumfów w lokalnej Lidze Mistrzów, z czego 4 w ostatnich 5 latach. Co ciekawe, klub ten bazuje głównie na zawodnikach ze swojego kraju, ale ich trener Marcel Koller to Szwajcar, który wcześniej prowadził m.in. FC Basel, ale bez większych sukcesów.
Na uwagę zasługuje fakt, że klub zdobył oficjalnie 146 trofeów, ale 124 z nich zalicza się jako główne do rankingu i to i tak oznacza, że jest to najbardziej utytułowany klub na świecie. Z obecną wartością składu 30 milionów i żaden zawodnik nie przekracza więcej niż 3 miliony euro, ale za to w social mediach śledzi ich 51 milionów osób. No i czas na ostatni klub grupy A, czyli reprezentant gospodarzy Inter Miami. Jest to dom spokojnej starości dla byłych zawodników Barcelony i kolegów Messiego, czyli Suareza, Busquetsa, Jordiego Alby, a gdzie menadżerem jest Javier Mascherano. To zdecydowanie kopciuszek w tej grupie, jeśli bierzemy pod uwagę historyczny dorobek klubów, bo został on założony w 2018 roku. Jego skład jest warty 95 milionów, a największą wartość wykazuje nadal Messi, Redondo oraz Diego Gomez. Należy zauważyć, że Inter Miami budzi powszechne zainteresowanie, bo w social mediach śledzą ich 33 miliony ludzi. Jest to oczywiście efekt samego właściciela, jakim jest David Beckham, a także pewnie Messiego i spółki. Zespół do turnieju dostał się jednak ze względu na to, że jest reprezentantem USA i gra w tamtejszej lidze, bo sportowo nie zakwalifikowali się oni i nie spełnili wymogów, aby w tym turnieju wystąpić. W grupie B zaczynamy od PSG, które każdy z nas pewnie kojarzy. Klub z Francji ze składem wartym 900 milionów i największymi gwiazdami, czyli Barcolą, Dembele i Hakimim, który zdobył 12 mistrzostw i 15 pucharów Francji, a także jeden puchar zdobywców pucharów i nigdy nie udało im się wygrać Ligi Mistrzów. Jest to finansowy gigant obecnie, ale założony został w 1970 roku. W social mediach śledzi ich 184 miliony ludzi. Co ciekawe, jest to jedyny klub, który w tym rankingu traci na swojej popularności, jeśli chodzi o czołowe kluby z Europy. A ich rywalem z koszyka B będzie Atletico Madryt, czyli zespół założony w 1903 roku w Hiszpanii, a dokładniej jej stolicy, i który obecnie ma skład warty 500 milionów z Julianem Alvarezem, Conorem Gallagherem i Lenormandem na czele. 11 razy zdobyli oni Mistrzostwo Hiszpanii i 10 razy Puchar, 3 razy Ligę Europy i również raz wygrali Puchar Zdobywców Pucharów. I chociaż podopieczni Diego Simeone często pozostają w cieniu Barcelony i Realu, to w social mediach śledzi ich 60 milionów osób, co daje im pozycję w czołowej 15 klubów na świecie. Z koszyka numer 3 wylosowane zostało Botafogo, czyli popularni Fogo o znaczeniu ogień. Jest to obecny mistrz Brazylii, czwarty raz dokonał tej sztuki i zwycięzca ostatniego Copa Libertadores. Co ciekawe, ich skład wyceniany jest na 165 milionów euro, a największą gwiazdą jest znany każdemu graczowi Football Managera Thiago Almada, który po tym sezonie trafić ma do Lyonu, ale w obliczu ich problemów finansowych nie jest to takie pewne. Ciekawa jest też historia założenia, bo 1894 rok To czas powstania samej marki Botafogo. Następnie w 1904 roku powstała sekcja piłkarska i dopiero w 1942 zostały one połączone, więc mimo tego, że jest to jeden ze starszych klubów, a w historii ich występował chociażby Garrincha, Jairzinho, Seedorf, który kończył tam karierę, a nawet Diego Costa, który teraz tam przewijał się w składzie, to jednak jest to klub, który budzi jedno z mniejszych zainteresowań, jeśli chodzi o brazylijskich gigantów, bo śledzi go na co dzień około 5 milionów osób. Z koszyka numer 4 mamy kolejnego przedstawiciela gospodarzy, czyli Seattle Sounders. Jest to klub założony w 2007 roku, zwycięzca tamtejszej Ligi Mistrzów w 2022 roku, a także zdobywca dwóch pucharów MLS i pięciu pomniejszych lokalnych trofeów. Największymi gwiazdami zespołu jest Pedro de la Vega i Jordan Morris, którzy pewnie nic nie mówią fanom piłki w Europie, ale ich skład wart jest 50 milionów. Kiedyś występowali tam Clint Dempsey, Obafemi Martins czy Yedlin przed transferem do Barcelony, a na co dzień śledzi ich około miliona ludzi. W grupie C największym gigantem jest oczywiście Bayern. Jest to marka znana każdemu kibicowi w Europie. Co ciekawe, 33 mistrzostwa kraju i 20 pucharów Niemiec oraz 6 razy Liga Mistrzów i Puchar UEFA i Puchar Zdobywców Pucharów plus inne sukcesy krajowe dają im uznawane w rankingu 82 trofea i 11 miejsce na świecie, jeśli patrzymy tylko na ich ilość. Dwie pamiętne potrójne korony i skład warty prawie miliard z niezawodnym Harrym Kane'em, Musialą i Olise na czele powoduje, że Bayern jest jednym z faworytów do triumfu. Jest to klub założony w 1900 roku, a na świecie śledzi go 137 milionów ludzi. A skoro o ilości trofeów mowa, to z koszyka drugiego losujemy Benfikę, portugalski klub wielkich tradycji, o 4 lata młodszy niż bawarski odpowiednik, bo założony w 1904 roku, ale w rankingu trofeów wyprzedza on klub z Niemiec o 3, bo chociaż w Europie wygrali tylko 2 razy w latach 60., to mają za to aż 38 mistrzostw i 26 pucharów Portugalii, plus pomniejsze krajowe sukcesy, a obecny skład wyceniany jest na 330 milionów z Antonio Silvą, o którego zabiegają największe europejskie kluby na czele, Kokcu i bramkarzem Trubinem. Followersi to około 11 milionów, więc ciutkę więcej niż Porto, ale nadal na tle innych europejskich gigantów nie robi to potężnego wrażenia. Mamy już dwa utytułowane wielkie kluby, czas na trzeci, bo z koszyka numer 3 Boca Juniors to najbardziej utytułowany argentyński klub, 35 mistrzostw, 4 puchary i 6 Copa Libertadores, chociaż ostatnie aż w 2007 roku, to dziś jest to klub, który ma skład wyceniany na około 100 milionów, z czego na czele trzech młodych graczy, Christian Medina, Kevin Zenon i Aaron Anselmino, który został już zakupiony przez Chelsea i wypożyczony z powrotem. W barwach Boca grają również znani szerzej weterani jak Edison Cavani, Gary Medel i Marcos Rojo, a w przeszłości ich barw bronili chociażby Maradona, Batistuta, Riquelme czy Carlos Tevez. Klub powstał aż w 1905 roku, założony przez włoskich imigrantów, A w internecie śledzi go ponad 27 milionów ludzi. No i skoro mamy takie trzy potęgi, pewnie przydałaby się czwarta, ale niestety do założenia ostatniego klubu z tej grupy pozostali musieli czekać ponad 100 lat, bo w 2007 roku w Nowej Zelandii powstało Auckland City. Co ciekawe, jest to jedyny półprofesjonalny klub, który wystąpi na tym turnieju i można o nich powiedzieć jedynie tyle, że wygrali oni 10 razy Mistrzostwo Nowej Zelandii i 12 razy Ligę Mistrzów Oceanii, ale raczej przyjadą oni na ten turniej w roli dostarczyciela rozrywki, bo trudno spodziewać się, żeby klub, który ma skład o wartości 5 milionów, z żadnym zawodnikiem powyżej 500 tysięcy mógł namieszać cokolwiek w takiej grupie. I grupa D będzie pierwszą, gdzie z pierwszego koszyka nie będzie zespół z Europy, bo jest nim Flamengo, kolejny z możnych Ligi Brazylijskiej, założony w 1895 roku, ale tak naprawdę sekcja piłkarska powstała w 1911. To jest najbardziej popularny klub w Brazylii, chociaż zdobył jedynie 7 mistrzostw i 5 pucharów, a także 3 Copa Libertadores. Jego marka jest jednak bezsprzeczna. Obecnie ma on skład warty ponad 200 milionów i chociaż najwyżej wyceniany jest Brazylijczyk Pedro i Nicolas de la Cruz oraz Carlos Alcaraz, to kibicom z Europy najwięcej będą mówić nazwiska weteranów, czyli Davida Luiza, Alexa Sandro i Evertona, który kiedyś bronił barw Benfiki. Flamengo na co dzień śledzi 55 milionów osób i był to zawsze najbardziej popularny klub spoza Europy. Teraz został przegoniony przez Al Nassr z Arabii Saudyjskiej po transferze Cristiano Ronaldo i wszyscy wiemy, z czego to wynika. Jest to jeden z dwóch klubów, który nigdy nie spadł z Ligi Brazylijskiej i gra on na popularnej Maracanie. Co ciekawe, trenerem Flamengo jest były piłkarz Chelsea i Atletico, mający polskie korzenie Felipe Luis. Najsłynniejsi gracze w historii to Zico, Rivaldo czy idol samego Pelego, Zizinho. I tu zarówno Dawid, jak i Felipe Luis będą mieli okazję zagrać ze swoim byłym klubem, bo z koszyka numer 2 jest Chelsea, czyli sześciokrotny mistrz Anglii i ośmiokrotny zdobywca FA Cup, do tego dwukrotny triumfator Ligi Mistrzów i dwa razy Ligi Europy, a także dwa razy Pucharu Zdobywców Pucharów. Skład o wartości 950 milionów po wielu perturbacjach w ostatnich latach to na czele Cole Palmer, Caicedo i Enzo. Co ciekawe, gdyby analizować tylko social media, to Chelsea byłaby czwartym najpopularniejszym klubem w Anglii i ósmym na świecie, bo śledzi ją 141 milionów ludzi i trzeba powiedzieć szczerze, że będą oni faworytem tej grupy i chociaż wielu chciałoby wyprzeć historię Chelsea, to pamiętajmy, że jest to klub założony w 1905 roku. I jako trzecie do tej grupy dołącza klub Lyon, pochodzący z bardzo niedocenianej meksykańskiej ligi, siedmiokrotny mistrz tego kraju, a nawet ośmiu, jeżeli liczymy czasy sprzed transformacji ligi, pięciokrotny zdobywca pucharu, któremu w sezonie 2022-2023 pierwszy raz udało się wygrać tamtejszą Ligę Mistrzów, dzięki czemu pojawił się na tym turnieju. Ich skład wyceniany jest ledwo na 30 milionów euro, bez wyraźnych gwiazd i chociaż w pierwszej setce najpopularniejszych klubów na świecie aż 6 pochodzi z Meksyku, To nie ma ich na tej liście, a śledzi ich około 3 miliony osób. Jest to dość ciekawe zjawisko, bo Liga Meksykańska często jest przeoczana, jeżeli chodzi o wymienianie najlepszych na świecie, a odrośnie ona od lat regularnie i zdecydowanie wzbudza wielkie zainteresowanie. I właśnie pod względem zainteresowania ta grupa jest bardzo nierówna, bo do dwóch gigantów dołączył właśnie klub Lyon, a teraz mamy czwarty Tunis, czyli mistrza Tunezji i założony w 1919 roku klub, który ma 33 triumfaty w tym kraju, 15 pucharów i 4 lokalne ligi mistrzów i raczej pewnie nie zrobi to wielkiego wrażenia na grupowych rywalach, bo największą gwiazdą jest Jesime Meriach, który kiedyś miał problemy, żeby przez kilka lat przebić się w Olympiakosie, a cały ich skład warty jest około 20 milionów. Jeśli chodzi o liczbę śledzących, to około 2,5 miliona osób na co dzień przegląda sociale tego klubu. Ciekawym faktem może być również to, że właścicielem jest tunezyjski miliarder Hamdi Madeb, który musiał grubo tłumaczyć się po zmianie reżimu w tym kraju o tym, czy miał jakiekolwiek powiązania z korupcją w piłce nożnej. No, sprawa jest dość rozwojowa i powiedzmy sobie szczerze śliska, ale ten wiekowy już miliarder określił, że właśnie jego marzeniem było to, żeby klub, którego jest właścicielem, mógł zagrać z zespołami z Europy w jakichkolwiek rozgrywkach. Grupę E zaczynamy również od zespołu spoza Europy i jest to River Plate, czyli klub z Buenos Aires założony w 1901 roku. 37 mistrzostw i 12 pucharów, skład warty 120 milionów na czele z Franco Mastantuono i kupionym już przez City Claudio Echeverrim, a także Pablo Solarim. Należy zwrócić uwagę, że jednym z najbardziej znanych zawodników jest tam grający już w pewnym sensie na emeryturze Marcos Acuña, którego możemy znać z Sewilli. Klub ten na co dzień śledzi 27,5 miliona osób, a najsłynniejsi gracze, którzy występowali w River, to Alfredo Di Stefano, Mario Kempes, Crespo, Trezeguet czy chociażby Gonzalo Higuain. Szkoleniowcem River Plate jest oczywiście Marcelo Gallardo, który był piłkarzem PSG, a także wcześniej menedżerem Al Ittihad. Jako przedstawiciel Europy z drugiego koszyka do tej grupy trafił Inter, który jest dla wszystkim znany i jest to założony w 1908 roku włoski klub, który obecnie ma skład o wartości 675 milionów na czele z Lautaro Martinezem, Barellą oraz Bastonim. Oczywiście Inter to trzykrotny zwycięzca Ligi Mistrzów z tym pamiętnym trypletem, który zdobył dla nich Jose Mourinho, dwudziestokrotny mistrz Włoch, dziewięciokrotny zwycięzca Pucharu tego kraju, trzykrotny zwycięzca Pucharu UEFA. Oczywiście Inter to marka sama w sobie i nie trzeba jej szerzej przedstawiać, także na pewno trzeba liczyć, że z tej grupy będą oni wychodzić w roli faworyta. Należy również zwrócić uwagę, że Inter w rankingu popularności znajduje się na 13. miejscu z liczbą ponad 61 milionów śledzących osób w social mediach.
Z koszyka numer 3 mamy natomiast Monterrey, czyli kolejny zespół z Meksyku o przydomku Rayados od ich paskowanych strojów. I jest to zespół, który ma skład o wartości 80 milionów euro na czele z Lucasem Ocamposem i Olivierem Torresem, którzy są sprowadzeni z Sewilli, a także z byłym graczem Real Madryt Sergio Canalesem, a za największą gwiazdę uważa się Wiktora Guzmana, czyli 22-letniego środkowego obrońcę. Ciekawostką jest też fakt, że szkoleniowcem tej drużyny jest Martin Demichelis, czyli były piłkarz Bayernu Monachium, Atletico Madryt czy chociażby Manchester City. Monterrey zdobyło 5 mistrzostw i 5 Lig Mistrzów, a także 2 puchary Meksyku, a jest to dość młody klub, bo powstał w 1945 roku. Jeśli chodzi o ranking popularności, zajmuje on 93. miejsce na świecie z 5,5 miliona śledzących osób ich social media. Z koszyka numer 4 mamy tutaj Urawę Red Diamonds, którą możemy kojarzyć z tego, że Maciej Skorża jest ich szkoleniowcem i tam właśnie kontynuuje swoją karierę. Zdobyli oni 5 mistrzostw, z czego 4, kiedy była to jeszcze Liga Soccera, 8 pucharów kraju i 3 razy Azjatycką Ligę Mistrzów, ostatni raz w 2022 roku. Powstali oni w 1950 roku jako Mitsubishi Motors FC, bo to właśnie Mitsubishi do dziś jest właścicielem klubu. Wartość ich składu to ponad 17 milionów euro i oczywiście większość zespołu stanowią gracze z Japonii i mają jedną gwiazdę, którą jest Samuel Gustafsson, który kiedyś tułał się po klubach Serie A jak Hellas Verona czy Torino i jest to jeden z mniejszych klubów, jeśli chodzi o zainteresowanie, bo ich śledzi zaledwie 200 tysięcy osób, czyli byliby gdzieś pośrodku stawki naszej ekstraklasy. Grupę F zaczynamy od Fluminense, czyli klubu założonego w 1902 roku w Rio de Janeiro, który obecnie ma wartość składu 75 milionów, a znani tam piłkarze to głównie weterani, czyli Thiago Silva, Renato Augusto czy Ganso, który kiedyś miał epizod w Sewilli. Największą gwiazdą i najlepiej wycenianym zawodnikiem obecnie jest John Arias z Kolumbii, a w historii klubu przewinęły się takie gwiazdy jak chociażby Romario przez jeden sezon, czy kończył tam karierę Ronaldinho, ale ciężko nazwać to udanym czasem, bo zagrał ledwo 7 meczów. Karierę zaczynał tam za to znany graczom FIFA Carlos Alberto, czyli brazylijski obrońca, który ma obecnie legendarny status. W swojej historii zdobyli 4 mistrzostwa, raz puchar i raz Copa Libertadores w 2023 roku, co pozwala im na występ w tym turnieju. Jeśli chodzi o zainteresowanie, jakie budzi ten klub, to w internecie śledzi ich ponad 8 milionów osób. Z koszyka numer 2 mamy tu wszystkim dobrze znaną Borussię Dortmund, czyli klub założony w 1909 roku przez klasę robotniczą i obecnie mają oni skład o wartości 475 milionów na czele z Brandem, Guirassim, Malenem i Kobelem. Jest to drugi najpopularniejszy klub z Niemiec, który ma obecnie 53 miliony śledzących, a w swojej historii zdążył już wygrać Ligę Mistrzów, 8 razy Mistrzostwo Niemiec, 5 razy Puchar Niemiec i raz Puchar Zdobywców Pucharów. I myślę, że jak większość drużyn z Europy są oni zdecydowanym faworytem tej grupy.
I z dobrze znanej Borussii przenosimy się do mniej znanego miejsca, bo Ulsan to zespół z Korei Południowej, który też ma o dziwo motoryzacyjnego właściciela, czyli firmę Hyundai. Wartość składu to około 15 milionów euro z głównym trzonem koreańskich zawodników, z małymi wyjątkami na mniej znanych Brazylijczyków i dwóch Szwedów, w tym ich największą gwiazdę Gustawa Ludwigssona, którego nazwisko pewnie mało wam mówi, no bo wcześniej grał jedynie w lidze szwedzkiej. 5 razy był to mistrz Korei Południowej, raz podnieśli oni puchar i 2 razy tamtejszą Ligę Mistrzów. Klub powstał w 1983 roku, więc jest jednym z najmłodszych na całym turnieju. Jeśli chodzi o ranking popularności, to na próżno go tam szukać, bo jest on głęboko poza top 100 wszystkich klubów. Mamelodi Sundowns. Czy ktoś bez sprawdzania wiedział, skąd pochodzi ten klub? No jest to pewnie jedno z cięższych zadań, jeśli chodzi o klubowe mistrzostwa świata, ale jest to drużyna z Republiki Południowej Afryki. Wygrali oni ostatnio pierwszą edycję Afrykańskiego Pucharu Piłkarskiego, a do tego jest to 17-krotny mistrz tego kraju i czterokrotny zdobywca pucharu oraz w 2016 roku wygrał ich lokalną Ligę Mistrzów. Oficjalnie klub ten został założony w 1970 roku, a właścicielem klubu jest obecnie lokalny miliarder Patrice Motsepe, który zasłynął z tego, że był pierwszym pochodzącym z Afryki czarnoskórym miliarderem. Co ciekawe, choć klub opiera się głównie na lokalnych zawodnikach, to wartość jego składu to aż 33 miliony euro, a największą gwiazdą jest pochodzący z Chile rodzynek Marcelo Allende, który wyceniany jest na ponad 2,5 miliona euro. Grupę G zacząć musimy od dwóch europejskich gigantów, z których pierwszym będzie Manchester City i oczywiście większość z nas kojarzy ten klub z historią nowożytną i z pieniędzmi Bliskiego Wschodu, ale korzenie Manchester City sięgają aż do roku 1880, co oznacza, że za 6 lat ten klub będzie obchodził 150. rocznicę istnienia. I w tym czasie aż dziesięciokrotnie byli oni mistrzami Anglii, z czego 8 tytułów wygrali w XXI wieku, do tego 7 razy wygrali FA Cup, no i raz upragnioną Ligę Mistrzów pod wodzą Pepa Guardioli. Wcześniej ich jedynym sukcesem na arenie europejskiej był Puchar Zdobywców Pucharów w 1970 roku. Obecnie Manchester City ma skład warty 1 200 000 000 euro na czele z Erlingiem Haalandem, Philem Fodenem oraz Rodrim. Co ciekawe, w ostatnich latach klub ten dzięki sukcesom tak bardzo rozbudował swoją markę, że obecnie uznaje się go za drugi najpopularniejszy klub w Anglii, zaraz za Manchester United i przed Liverpoolem, a w social mediach śledzi go ponad 150 milionów ludzi. Mieliśmy już drugi najpopularniejszy klub z Anglii, to czas na najpopularniejszy klub z Włoch, bo Juventus również budzi zainteresowanie 150 milionów osób, a do tego klub założony w 1897 roku zdobył 2 razy Ligę Mistrzów, 36 Mistrzostw Włoch, 15 pucharów, 3 razy Puchar UEFA oraz Puchar Zdobywców Pucharów. Obecnie mają oni skład o wartości 615 milionów na czele z Dušanem Vlahovićem, Bremerem oraz Koopmeinersem, którego kupili przed tym sezonem.
Co ciekawe, jak pewnie większość z Was wie, jest to kolejny klub, który ma powiązania z motoryzacją, bo rodzina Agnelli, która jest właścicielem Juventusu, jest również właścicielem Fiata. I do tego elitarnego zestawienia z koszyka numer 3 dołączył Wydad Casablanca, czyli 22-krotny mistrz Maroko i 9-krotny zdobywca pucharu tego kraju. 3 razy wygrał też tamtejszą Ligę Mistrzów i w social mediach śledzi ich prawie 6 milionów ludzi. Największą gwiazdą tego zespołu jest Mbaye Diagne, który kiedyś miał nawet epizod w Milanie, i Hamza Saki, który przewijał się w średniakach Ligi Francuskiej. Z ciekawostek, gra tam wychowanek Fluminense, mający polskie korzenie, czyli Artur Wenderowski-Sanchez, który jest 19-letnim pomocnikiem. Ich skład obecnie warty jest około 18 milionów euro, a sam klub założony był w 1937 roku. Jego najbarwniejszą postacią jest obecnie Said Nasiri, czyli oficjalnie prezes klubu, który jest nim już od ponad 10 lat i który na przełomie roku 2023-2024 został oskarżony o udział w międzynarodowym przemycie substancji psychoaktywnych, który proces nadal się toczy. I z koszyka numer 4 mamy Al Ain, czyli założony w 1968 roku 14-krotny mistrz Zjednoczonych Emiratów Arabskich i dwukrotny triumfator tamtejszej Ligi Mistrzów, a i do tego dołożyli oni 7 pucharów krajowych. Klub ma skład wyceniany na 45 milionów i gwiazdę, którym jest skrzydłowy Rahimi, który wyceniany jest na około 7 milionów, ale na próżno szukać w nim wielkich nazwisk jak w drużynach z Arabii Saudyjskiej, chyba że za takie uznamy wypożyczonego z Porto Cardozo. Najbardziej znanym nazwiskiem jest chyba sam trener, który swojego czasu pracował w Monako i jest nim Leonardo Jardim. Oczywiście pewnie nikogo nie zdziwi, że prezydentem klubu jest Mohammed bin Zayed Al Nahyan, który jest również prezydentem Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Ale trzeba przyznać, że jak na zasób portfela właściciela, to ten skład nie robi aż takiego wrażenia, jakiego moglibyśmy się spodziewać. Grupę H zaczynamy od największego z największych, bo w 1902 roku powstał Real Madryt, klub, który 36 razy był mistrzem Hiszpanii, zdobył 20 pucharów kraju, 15 razy europejski triumf oraz 2 puchary UEFA. Należy wspomnieć, że budzi on największe zainteresowanie ze wszystkich klubów na świecie z łączną liczbą ponad 410 milionów followersów. Obecnie ich skład warty jest 1 350 milionów i mamy nową erę Galacticos z Viniciusem Juniorem, Mbappe oraz Bellinghamem. Musimy przyznać, że to musi robić wrażenie i jeszcze póki co żadna inna marka piłkarska nie doszła do tego poziomu, zarówno budzenia zainteresowania, jak i sukcesów na łamach Europy. Co ciekawe, przed przyszłorocznymi mistrzostwami klubowymi musieliśmy rozegrać Puchar Interkontynentalny i właśnie wygrał go Real Madryt, a ich rywalem był inny zespół z tej grupy, który będzie losowany z koszyka czwartego, czyli Pachuca.
Z koszyka drugiego mamy Red Bull Salzburg, czyli klub Kamila Piątkowskiego i wielu z Was się zastanawia, jak oni się tutaj znaleźli, a było to możliwe dzięki rankingowi UEFA, bo walczyli o swoje miejsce z Arsenalem, ale kiedy zespół z Londynu przegrał swój mecz z Bayernem w Lidze Mistrzów, to w kwestii rankingu europejskiego spadli oni za Salzburg i tym sposobem mistrz Austrii wystąpi na klubowych mistrzostwach świata. A klub ten to tak naprawdę Austria Salzburg, oryginalnie ufundowany w 1933 roku i następnie w 2005 roku trafił pod skrzydła Red Bulla. W sumie mają oni 17 mistrzostw Austrii i 9 pucharów i nigdy nie walczyli nic na arenie europejskiej, a skład obecnie warty jest prawie 180 milionów euro z największymi gwiazdami Oskarem Gluckiem, Karimem Konate oraz Amarem Dedicem. Oczywiście nie będzie niespodzianką powiedzenie, że nie znajdują się oni w top 100 najpopularniejszych klubów, ale wynik prawie milion obserwujących na kraj taki jak Austria to i tak robiący wrażenie rezultat. Z trzeciego koszyka mamy Al Hilal, czyli klub założony w 1957 roku i jest to jeden z wielkich klubów Arabii Saudyjskiej, wspierany przez rząd centralny. Skład o wartości 190 milionów z potężnymi tygodniówkami pod kierownictwem Jorge'a Jesusa. Oczywiście każdy słyszał o Neymarze, Milinkowiczu-Sawiczu, Rubenie Neveszu, Mitrowiczu, Malcolmie, Joao Cancelo, Koulibalim czy też Bonu. Ten skład robi wrażenie i został zbudowany za naprawdę grube pieniądze. 19 mistrzostw i 11 pucharów, dwie tamtejsze Ligi Mistrzów. Klub w mediach śledzi 33 miliony osób, co jest oczywiście zasługą nowych nabytków, ale robi wrażenie, bo to 24 miejsce na świecie. I oczywiście, jeśli można było się zastanawiać, czy Arabia Saudyjska to chwilowa fanaberia, jak kiedyś Liga Chińska, to po ostatnim ogłoszeniu, że będą oni organizowali mundial, raczej możemy się spodziewać, że liga ta jeszcze bardziej agresywnie będzie starała się przejmować zawodników i właśnie Al-Hilal będzie jednym z tych, którzy będą działać już zapewne przed samymi klubowymi mistrzostwami świata. No i z czwartego koszyka wspomniana wcześniej Pachuca, czyli klub z Meksyku, który jednak, chociaż jest bardzo utytułowany, to nie budzi tak dużego zainteresowania jak jego koledzy z ligi. Samą największą gwiazdą drużyny jest Idrissi z przeszłością w lidze hiszpańskiej i chociażby w Feyenoordzie, a ich skład, chociaż warty 50 milionów, to nie budzi większych emocji. Co ciekawe, 7 razy byli oni mistrzem Meksyku i aż 6 razy wygrali Ligę Mistrzów CONCACAF, co jest wybitnie dobrym wynikiem jak na klub tego kalibru. Należy zwrócić uwagę, że to właśnie oni grali w tym wspomnianym finale Pucharu Interkontynentalnego, gdzie ulegli Realowi Madryt, co pewnie nie jest żadnym wstydem. Jeżeli chodzi o sam potencjał, to należy zauważyć, że Pachuca obecnie wzbudza zainteresowanie od 2,5 miliona ludzi, więc jest to znaczny wynik, ale w Meksyku istnieje duży margines, żeby tą popularność powiększyć i pewnie klubowe mistrzostwa świata będą mogły im w tym pomóc.
I tak przebrnęliśmy przez wszystkich uczestników klubowych mistrzostw świata, które odbędą się w przyszłym roku. I tak, ja wiem, że często zauważyć można komentarze, że ten turniej nikogo nie będzie obchodzić, ale ja zawsze zwracam uwagę, że piłka nożna jest także poza Europą i jak sami widzicie, jest dużo starych klubów, które od wielu lat dominują swoje podwórko. Są to kluby, które mają bardzo dużą fanbazę, budzą zainteresowanie ludzi i myślę, że raz na 4 lata można dopuścić, żeby zagrały one taki turniej z klubami z Europy, bo piłka nożna ma nas wszystkich globalnie łączyć. Szkoda tylko, że FIFA zdecydowała się zrobić ten pierwszy turniej właśnie w USA, a nie chociażby w Ameryce Południowej, bo myślę, że tamtejszy folklor kibicowski dodałby dużego kolorytu do tego wydarzenia. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś o tych klubach i że nie będziecie zamykać swojej głowy i chociaż raz włączycie sobie jakiś mecz, chociażby pomiędzy zespołami, które nie są z Europy, żeby przypomnieć sobie, jak wyglądał futbol, jak to się ostatnio określało przed czasami Guardioli, bo możemy tam zauważyć o wiele bardziej radośniejszą piłkę i mam nadzieję, że mimo wszystko ten turniej będzie sukcesem. Dziękuję Wam za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia, cześć.